Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak już wiemy, sezon majowy tuż, tuż. Za dwa tygodnie szykujemy się na szczupaki, w czerwcu na sandacze. Dziś dotarła do mnie paczka. Zrobimy sobie taki unboxing sprzętu, który do mnie dzisiaj dotarł. Zaraz Wam pokażę, co w tej paczce jest. Sam jestem ciekaw, jak to się sprawdzi. Jak zdążyliście zobaczyć w tytule, będzie to echosonda yy, Humminbird czwartej generacji, tak więc najnowszy model. Ciężko było dostać, zamówiłem tą echosondę w lutym i dopiero w dniu dzisiejszym do mnie dotarła. Tak więc czas oczekiwania jest wydłużony przez ten COVID i to nie tylko w echosondach, ale i silnikach zaburtowych jest cały czas ten sam problem. No ale cieszę się, że dotarła, tak więc na sezon już będę miał, a jak się będzie sprawdzać, jak będzie funkcjonować, to zobaczymy na wodzie. Tak więc nie wiem, w której jest paczce, bo dotarły dwie. Zobaczcie, taka paka dotarła, to jest pierwsza paka. Tak więc ją otworzymy i zobaczymy, co się w niej znajduje. Tak więc, jak widzicie, jeszcze nie otwierana. Tak więc otworzymy delikatnie. Z tej strony, z drugiej. Tak, w tej paczce już widzę, że jest, jest to echosonda. Pokazuję. Kartonik na bok jest pusty. I proszę bardzo, mamy Helixa czwartej generacji. Tak więc zaraz do niego przejdziemy. Odłożę na bok i zobaczymy, co się w drugiej paczce znajduje. Bo jak wiadomo, echosondę trzeba czymś zasilać. Tak więc, jak się może do, możecie domyślić, na pewno będzie akumulator do niej. Zapakowane i podpisane ostrożnie, bo jednak to delikatny sprzęt, a nie chcielibyśmy zaraz go reklamować, tak, że dotarł do nas zniszczony. Choć ta paczka troszkę dostała strzała, że tak powiem. Zabezpieczenia, kartoniki, nie kartoniki. Dobra, tutaj mamy tak.
Jest to, może na boczek troszkę wezmę ten karton, akumulator. Nie żaden kwasowy, nie, nie, nie żaden żelowy. Zamówiłem litowo-jonowy. Jest dużo lżejszy, bo do dwóch kilo, naprawdę lekki akumulator. Specyfikacja, no to dwa, tutaj pakiet litowo-jonowy, czterdzieści amperogodzin. Tak więc wydaje mi się, że wystarczy w zupełności. No dobra, ściągniemy tą folię. Zobaczmy, jak on wygląda. Zabezpieczony. Fajnie. A może tu będę wrzucał te śmieci na boczek, żeby to było. Proszę bardzo. Plastikowa obudowa, osłona, w środku akumulator. Tu mamy złączki. Proszę bardzo. Tak więc wszystko na skrętki jest. I tu proszę bardzo mamy opis tego akumulatora. Tak więc zaraz będziemy sprawdzać, czy w ogóle do skrzynki mi wejdzie, ale to za chwilę do tego dojdziemy, bo też zamówiłem sobie torbę na echosondę, tak zwanego big covera. Co tutaj dalej mamy? Dobra, śmieci do drugiego kartonu. Karta. Karta Zero Lines Auto Chart wersja jeden zero. Proszę bardzo, żeby móc tworzyć własne mapy batymetryczne danego łowiska. Zaraz zobaczymy. Tu też widzę zafoliowane. Kurczę, wszędzie folia. No ale to dobrze, no. Wiadomo, że nówka sztuka. O, po otwarciu tak to wygląda. Pudełeczko na kartę, zabezpieczenie, żebyśmy mieli zawsze pod ręką, nigdzie nie zgubili tej karty. Tak więc spoko sprawa. O. I tu możemy różnego rodzaju sobie karty włożyć, tak, czy jedną, czy dwie. Tak więc tu mamy kartę. Dobra, na boczek. Akumulator mamy, kartę mamy. Co tu mu jeszcze mamy?
System pod akumulator. No żeby nie było, akumulator musimy czymś zasilać. Do akumulatorów e, litowo-jonowych musi być specjalny, specjalna, dedykowana ładowarka. Dlatego też zamówiłem specjalną ładowarkę do akumulatorów litowo-jonowych. Na żabki, kabel zasilający w komplecie, niewielkich rozmiarów, ładowarka i tutaj mamy, musi być odpowiednie napięcie do ładowania, dwanaście woltów, dziewięć amperów i mamy z napisem, że to jest dedykowana do baterii litowo-jonowych. Tak więc na pewno się sprawdzi z chłodzeniem, wiatraczek, bezpieczniki z przodu. W komplecie dostajemy dwa dodatkowe bezpieczniki. Tak więc to mamy. Do echosondy zaraz dojdziemy, rozpakujemy sobie ją. Do tej echosondy zamówiłem również Big Covera. Proszę bardzo. Torba, która w zestawie ma folię na bok, skrzynkę. Skrzynkę na akumulator, wyjście pod zasilanie. Skrzynka naprawdę solidnie wykonana, nie jest to żadna sztuka, tak więc w porządku. Tu mamy jakieś, wiadomo, kable zasilające, trzeba to wszystko sobie skompletować. Jedyne co, to będę na pewno musiał tutaj dać, nie ma w komplecie, bezpiecznik. Jednak to sprzęt trochę kosztuje, należałoby o niego dbać, a nie chcielibyśmy na pewno, żeby było jakieś zwarcie. Tak więc skrzyneczka. Co, co ciekawe jeszcze ta torba ma. W warunkach mało sprzyjających pogodowych, gdy pada deszcz, to możemy sobie tutaj wziąć, rozwinąć for-, folię. Proszę bardzo, zapiąć na rzepy i mamy echosondę odsłonięt-, zasłoniętą przez deszcz. Nie moczy jej nam tak. Bardzo proste, zwijamy i zaczepiamy i po temacie. Druga sprawa z drugiej strony. Tu mamy suwaki, może z tej strony pokażę. I tędy możemy wypuścić sobie kable od przetwornika, które wchodzą, wiadomo, do echosondy. Tu planuję sobie tą echosondę zamontować na tym pudełku, podmierzać i taki mobilny y, mamy zestawik. Tak więc torba widać, że solidnie wykonana. I teraz dojdźmy do, yy, dochodzimy do punktu yy, kulminacyjnego, czyli echosonda Helix czwartej generacji. Najnowszy model. Teraz sprawdźmy, co się znajduje w środku. Otwieramy na boczek. Czyli tak, z pierwszych opakowań to mamy no tutaj dokumenty, wiadomo, zakupu. W gratisie długopis widzę dostałem, żeby nie zapomnieć zezwolenie wypisać, wiecie, nad wodą i ilość złowionych ryb za pomocą echosondy. A jak wiemy, echosonda nie łowi, tylko pokazuje nam ukształtowanie dna, ewentualnie jakieś tam rybki. To wszystko zależy od nas. O, miareczka. Takie małe gratisy też cieszą. Dobra, co tutaj mamy w pudełku? Mocowanie samego plotera. No i to wiadomo, z żeliwa wykonane, tak więc solidne. To będzie wiadomo na tym pudełku zamontowane. Tutaj mamy do montowania przetwornika blaszki, nie blaszki z trytytkami, żeby móc to przymocować. To wiadomo, będziemy się z tym bawić później. No i tutaj mamy główne serce, czyli przetwornik. Powiem Wam, że nie waży dużo. Wcześniej miałem elementa, był dużo większy, a to takie maleństwo. Kabel. Nawet nie wiem, ile on ma metrów, bym musiał doczytać, no ale wydaje się być długi. Kolejne okablowanie. Tu. I co tu mamy? A, i tutaj są motylki, skrętki, żeby przymocować ploter do tamtego uchwytu. No i druga część opakowania, no to jak się domyślacie, to już będzie sam ploter i tak też jest. Mamy ploter, tu mamy instrukcję obsługi zapakowaną solidnie, opakowanie.
No i echosonda też zapakowana w folię, bardzo ładnie. Wszystko elegancko. Na boczek. Osłona. Ściągniemy osłonkę. Gumowana. Bardzo fajna. I sam ploter. Proszę bardzo. Tak więc, no ekran. Powiem Wam szczerze tak, miałem wcześniej siódemkę, teraz mam dziewiątkę i przeskok z siódemki na dziewiątkę naprawdę jest pokaźny. Ekran no jest duży. A zobaczymy, jak to w rzeczywistości będzie, bo wiadomo, podzielimy sobie ekrany, tutaj mapa, tutaj e, boczny skan, tutaj dwa D i wiadomo, że ekran ten e, od razu maleje ten, te, te, te obrazy. Różne mamy wejścia, wyjścia na echosondzie, mocowania i tak to wygląda pokrótce. No będę musiał się pobawić tą echosondą. Jest, tak czytałem troch, trochę na forum, zanim się zdecydowałem, bo miałem wybrać pomiędzy, znaczy stałem przed wyborem pomiędzy echosondą Humminbird a Garminem EchoMap. Wybór, wybór padł na Humminbird ze względu na to, że według mojej oceny zdecydowanie ma lepszy boczny skan od Garmina. Wiadomo, Garmina możemy rozbudować sobie o Panoptixa, jak ktoś łowi wertykalnie, bardzo fajna sprawa. Mi akurat to nie jest potrzebne. Tego Humminbirda czwartej generacji możemy też rozbudować, bo wchodzi, wszedł już trzysta sześćdziesiąt, no i też ma wejść ten Live Imaging. Na razie jest w fazie testów i też można później to rozbudować. To jest tak samo, jakbyśmy mieli Panoptixa. A jednak ten boczny, ta rozdzielczość w tej echosondzie naprawdę robi robotę. Tak więc myślę, że będę z niej zadowolony. Tu mamy wejście na kartę. Wiecie, ja muszę to wszystko rozpracować, bo to też o. Tu mamy sloty na kartę. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? No, będę musiał ją podłą- podłączyć, zobaczyć, jak ona funkcjonuje, jakieś demo sobie odpalę, odpalić. Po, pobawić się trochę tą sondą, pokombinować ustawienia. Wiadomo, testy będą nad wodą, a wówczas nad wodą Wam pokażę, jak ona funkcjonuje, jakie ma funkcje, jakie, jak można ją wykorzystać. Na pewno na zbiornikach zaporowych, na bocznym skanie będzie robiła robotę. Cieszę się, że dotarła ta sonda po ponad dwóch miesiącach oczekiwania. Wolałem poczekać, a mieć godny uwagi sprzęt. Dobra, ja to ogarniam z powrotem.
Będę podłączać to, testować, a moimi wrażeniami z użytkowania echosondy Humminbird podzielę się już z Wami nad wodą. Jak nie w maju na szczupakach, to na pewno zobaczycie na sandaczach, jak fajnie na bocznym skanie będzie można zobaczyć ryby. Ja do tego czasu już się trochę nauczę, bo mówię, na echosondach różnych innych marek pływałem. Wiem, na co to stać. Humminbird jest dla mnie nową marką. Widziałem u kolegów trzeciej generacji, na co, na co stać tą echosondę, dlatego też się na nią zdecydowałem. Wybrałem czwartą generację. Tu mamy szybszy procesor. Bodajże jest jeszcze w gratisie jakaś tam mapa, ale to trzeba dokładnie się do, do, doczytać. No i tyle. Mogę Wam powiedzieć. Tak jak, tak jak powiedziałem, nad wodą pokażę, na co stać. Zapraszam Was serdecznie do kolejnych filmów, do kolejnych moich produkcji. No i na pewno widzimy się już nad wodą. Tak więc ja już Was nie zanudzam, nie przedłużam. Do następnego zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.